Wstałam dzisiaj o czwartej trzydzieści. Jak mówię to komuś, to zazwyczaj spotykam się z ogromnym zdziwieniem, szokiem, czasami podziwem, ale nikt z osób, którym to mówię, nie wyobraża sobie, żeby robić to w ich życiu. Dlatego chciałabym dzisiaj opowiedzieć, dlaczego wstawanie tak wcześnie jest super i jak zrobić, żeby to było proste. Zacznijmy od tego, skąd w ogóle wziął się pomysł na wstawanie tak wcześnie. Um, był taki czas w moim życiu, kiedy mój dzień wyglądał następująco. Szłam o ósmej rano do szkoły, wracałam około szesnastej. Byłam strasznie zmęczona, miałam mnóstwo rzeczy do zrobienia, nie miałam siły ich robić. E, przez to, że miałam tyle rzeczy do zrobienia, to cały czas miałam wyrzuty sumienia, że ich nie robię, ale jednocześnie nie miałam siły ich robić. I tak odkładałam te moje obowiązki na coraz to dalsze godziny, aż w końcu przychodziła dwudziesta trzecia albo dwudziesta czwarta, kiedy stwierdzałam, że i tak już tych rzeczy nie mogę zrobić, bo jest za późno, szłam spać, nie wysypiałam się i szłam do szkoły bez e, zrobionych zadań domowych, co kosztowało mnie <laughs> bardzo dużo stresu i robienia rzeczy na ostatnią chwilę. I stwierdziłam w pewnym momencie, że to nie może tak być, że tyle czasu marnuję, jakby nie robiąc niczego i jeszcze mając poczucie winy, że nie robię tego i nie mam czasu na odpoczynek. Dlatego stwierdziłam, że spróbuję wstawać wcześnie rano i robić te rzeczy rano. I oto jaki, jak wyglądał mój plan <laughs> wtedy w głowie. Miało to wyglądać tak, że jak wracam ze szkoły, to w ogóle nie muszę myśleć o żadnych obowiązkach. Po prostu wracam do domu i odpoczywam i odpoczywam aktywnie, czyli robię to, co chcę robić. Jeżeli chcę grać na gitarze, to gram na gitarze, jeżeli chcę rysować, to rysuję, a jeżeli chcę po prostu leżeć i słuchać muzyki, to mogę to robić pod jednym warunkiem, że pójdę spać o dwudziestej pierwszej. Później właśnie jak szłam spać o dwudziestej pierwszej, to miałam siedem i pół godziny snu i wstawałam o czwartej trzydzieści. Od czwartej trzydzieści do piątej mózg jeszcze <laughs> nie do końca jest w stanie mm, myśleć, że tak powiem, logicznie, bo pierwsze pół godziny po przebudzeniu, mm, no jeszcze mózg musi się przestawić z trybu nocnego na dzienny, więc te pierwsze pół godziny poświęcałam na to, że odpisywałam ludziom, którzy napisali do mnie po dwudziestej pierwszej, albo robiłam jakieś drobne, proste zadania, nie wiem, przeglądałam Instagrama, oglądałam sobie jakieś filmy na YouTubie. Takie rzeczy, które są angażujące, przez to nie zasypiałam, a jednocześnie nie wymagają ode mnie za dużo skupienia. I następnie równo o piątej brałam się za rzeczy do szkoły. I od piątej do szóstej miałam taką godzinę, że po prostu robiłam zadania domowe, uczyłam się, po prostu przygotowywałam się na dzień w szkole. I później o tej szóstej był właśnie czas na to, żeby iść, zjeść sobie śniadanie, ubrać się, nie wiem, przygotować plecak do szkoły i tak dalej. I też dzięki temu, że wstawałam o czwartej trzydzieści, to o tej szóstej byłam już w pełni rozbudzona, więc miałam bardzo dużo czasu, żeby ze spokojem zjeść, żeby wszystko zrobić bez problemu na czas. Nie spóźniałam się dzięki temu do szkoły, bo szłam wcześniej na autobus, bo nie miałam nic innego do robienia już. I później szłam do szkoły już z takim nastawieniem, że już się zaczął mój dzień pracy, już muszę się skupić i do tej piętnastej mniej więcej byłam skupiona na tym, co robię w szkole, dzięki temu też się lepiej uczyłam. No i wracałam do domu, cykl się powtarza, odpoczywam i tak dalej. Jakie są plusy robienia rzeczy wcześnie rano, a nie wieczorem przed pójściem spać? Pierwszy plus jest taki, że jak robimy coś o czwartej trzydzieści czy nawet o piątej, to większość osób jeszcze w tym czasie śpi. Nie mamy żadnych y, rzeczy, które nas rozpraszają, ponieważ nikt do nas nie pisze, nikt nawet rano nie myśli o tym, żeby upominać się o jakieś sprawy i również na, chociażby na mediach społecznościowych o tym, w tym czasie jest jeszcze cisza, nikt nie wstawia story na Instagrama, postów na Facebooka ani nic. Więc to jest idealny czas, żeby pracować bez żadnych po prostu rozproszeń. I drugą taką zaletą tego rozwiązania jest to, że jeżeli uda nam się wstać o czwartej trzydzieści rano, to jest nasze takie pierwsze osiągnięcie tego dnia. Jak od rana uda nam się zrobić już coś produktywnego, to później jesteśmy bardziej zmotywowani, żeby być produktywnym w ciągu dnia, a właśnie takie wstanie wcześniej rano jest dużym całkiem osiągnięciem, więc bardzo motywuje. I jeszcze trzecim takim plusem, przynajmniej dla niektórych, może być to, że wstawanie o czwartej trzydzieści jest całkiem szpanerskie i ma się później o czym rozmawiać ze znajomymi i ich wprowadzać w szok. Nie wiem, ja lubię takie uczucie. No i też jak y, robimy to w ciągu lata, to możemy oglądać piękny wschód słońca. Zimą to trochę gorzej działa, bo nawet jak się wstaje o szóstej, to jest ciemno jeszcze. Tylko że y, początki wstawania o czwartej trzydzieści są bardzo trudne. Jeżeli chcecie wypróbować ten sposób, y, do czego bardzo zachęcam, to musicie się przygotować, że pierwsza noc jest najgorsza, bo gdy jesteście przyzwyczajeni do wstawania codziennie, znaczy do chodzenia spać codziennie o północy albo nawet po północy, to organizm w żadnym wypadku nie będzie Wam chciał zasypiać o dwudziestej pierwszej. Dlatego najlepiej na początku zbroić się w cierpliwość, puścić sobie jakiegoś audiobooka. Bardzo polecam lektury, bo <laughs> szybko usypiają. Um, no i po prostu wytrzymać. Każda kolejna noc jest łatwiejsza, bo jak już się wstanie o czwartej trzydzieści i jest się na nogach od tej godziny, to uwierzcie mi, że nie ma problemu później pójść spać wcześniej. No i jest też kilka takich rzeczy, o których trzeba pamiętać, żeby to wstawanie wcześniej się udawało. Po pierwsze, właśnie trzeba się wysypiać. Po drugie, jak idziemy spać, to trzeba położyć swój telefon czy tam budzik jak najdalej od łóżka, na tyle daleko, że nie jesteśmy w stanie się z niego wyczołgać rano bez wychodzenia z łóżka i wyłączyć i wrócić do niego. Po trzecie, warto sobie przygotować szklankę wody gdzieś obok łóżka. Jak rano się wypije właśnie taką szklankę wody, to umysł o wiele szybciej się dzięki temu pobudza. Po czwarte, trzeba mieć jakiś plan na ten poranek. Jeżeli wcześniej przygotujemy sobie listę rzeczy do zrobienia właśnie rano, czy w ogóle przemyślimy to, co chcemy zrobić rano, no to jak się obudzimy, to wiemy, co mamy zrobić i to robimy. A jeżeli tego nie zrobimy, to rano nie jesteśmy w stanie się przekonać do wstania i wymyślenia jeszcze, co mamy robić, bo nasz umysł automatycznie będzie nam podpowiadał, że skoro nie masz nic lepszego do roboty, to już lepiej idź spać dalej, się wyśpij. Piąta rzecz jest taka, żeby w żadnym wypadku nie wracać do łóżka. To jest ogromna pułapka. Jeżeli po wstaniu i po wyłączeniu budzika wrócimy do łóżka, to prawdopodobnie zasniemy. Istnieje na to ogromna szansa, dlatego lepiej po prostu od razu pościelić łóżko. W ogóle najlepiej wy... <laughs> Ja na początku robiłam tak, że w ogóle wychodziłam z pokoju, w którym miałam łóżko, żeby mnie nie kusiło. Tak, można iść na przykład się uczyć do kuchni albo do innego pokoju. I szósta sprawa, no praktyka czyni mistrza. Tak jak mówiłam, im częściej będziemy wstawać rano, tym łatwiej to będzie. Ja już po tygodniu wstawania o czwartej trzydzieści codziennie budziłam się minutę przed budzikiem i byłam wyspana, nie miałam żadnego problemu, żeby po prostu wstać, wyłączyć budzik i iść do pracy. Także yy, uwierzcie mi, jeżeli teraz Wam jest ciężko albo myślicie sobie, że za żadne skarby nie dacie rady, bo przecież yy, wasz Wasza rutyna jest zupełnie inna, no to uwierzcie mi, że dacie radę, tylko po prostu trzeba być wytrwałym. Ale są takie przypadki, kiedy wstawanie o czwartej trzydzieści może nie zadziałać dla Was i jednym z takich przypadków jest to, kiedy właśnie jakby musicie planowo wstawać wcześniej, bo wstawanie na przykład o trzeciej już nie jest zdrowe dla nas, bo nie jesteśmy w stanie wstawać o trzeciej a i jednocześnie chodzić spać o dziewiętnastej i robić wszystko, no to nie jest za bardzo możliwe, dlatego wtedy trzeba po prostu sobie tak ułożyć dzień, żeby zrobić wszystko wieczór przed spaniem. Druga taka sytuacja jest, kiedy mieszkamy na przykład w jednym pokoju z kimś albo mieszkamy w małym mieszkaniu i wszyscy słyszą nasz budzik i się denerwują, że wstajemy tak wcześnie. Sposób na to jest taki, że albo wkręcimy tę osobę wstawanie wcześniej razem z nami, co może być bardzo trudne i no nie wiem, sami na pewno wiecie najlepiej, czy jesteście w stanie to robić i czy warto w ogóle, albo po prostu, nie wiem, pracować cicho i spróbować im nie przeszkadzać i się umówić, że będziecie tak wstawać, ale nie postaracie się ich nie budzić. Trzecia taka rzecz, która może być przeszkodą, jest wtedy, kiedy mamy za dużo zajęć dodatkowych, czyli jak wracamy na przykład ze szkoły czy z pracy i robimy jeszcze dodatkowe rzeczy i nie mamy czasu wieczorem na odpoczynek, to prawdopodobnie wstawanie wcześniej nie zadziała, bo to by oznaczało, że całą dobę praktycznie oprócz tego czasu na sen macie zapełnione robotą. No nie, wtedy to nie działa i o wiele lepiej jest właśnie zaplanować sobie tak czas, żeby mieć ten czas na odpoczynek, nawet jeżeli to oznacza, że nie możecie wstawać wcześniej. To by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że zachęciłam chociaż kilka osób do tego, żeby spróbować tego sposobu. Może zadziała dla Was. Ja serdecznie go polecam. Możecie pisać w komentarzach, czy myślicie, że dalibyście radę to zrobić, albo może próbowaliście i co z tego wyszło. Jeżeli Wam się podobał film, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej takich filmów jak ten. I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.